Witam. Może dokończę jeszcze film, bo e, za szybko go e, rozłączyłem, nie pokazałem wszystkich jeszcze parametrów. Czyli tak, obroty do toczenia. E, tu się zmienia na pozycji drugiej i na pozycji pierwszej są posuwy, i, i, czyli kręci się wałek posuwowy i, i e, na, jed, na jedynce się kręci wałek posuwowy i na dwójce się kręci wałek posuwowy, a na pozycji trzy i cztery to są gwinty, tak? Gwinty metryczne i gwinty calowe. Zwoje na cal są na pozycji czwartej, czyli na tej pozycji. A na tej są metryczne. E, może włączymy tak, żeby się kręciło to i to. Posuwy przyspieszone działają. A jeżeli chodzi o posuwy mechaniczne zwykłe, to jest posuw poprzeczny. Tu się zmienia kierunek. Też bardzo fajny bajer, rzadko która to tokarka ma. Tu jest sprzęgło załączeniowe, tu się ustawia siłę zamykania posuwu. Posuw podłużny, tak samo. Tutaj działa, no plus jeszcze przyspieszony. Po wyłączeniu tej dźwigni mamy posuw przyspieszony. Łoże bardzo w przyzwoitym stanie naprawdę w tej tokarce jest, proszę sobie popatrzeć. No tu jak zwykle standardowo obite jest od zderzaka, no ale to nie jest ważna ta płaszczyzna, bo tutaj w ogóle łoże nie pracuje, łoże pracuje na tych dwóch pryzmach, na tej i na tej. Także proszę zwracać uwagę na tą rzecz. No są jakieś delikatne ryski, ale naprawdę bardzo przyzwoite to łoże jest. Imak działa, zakresy są teraz szybkie, tu są zakresy wolne. No a tu mamy szy-, szybkość i kierunek po obrotu śrub, czyli teraz są śruby się kręcą jakby w tą stronę, po przełożeniu mamy w drugą stronę. Zero, no to wyłączony jest Norton, czyli teraz się nic nie kręci. Nie będę zgrzytał, damy sobie teraz, może tu jeszcze. Teraz mamy wolniejsze, bo tu były troszkę szybsze posuwy. Zresztą na tabeli będzie widać. No a tutaj można szybko ustawić szybkość posuwu, czyli A literka najwolniejsza, C najszybsza, a B średnia. Także zapraszamy. Do-, dokumentacja techniczno-ruchowa jest w komplecie, dwa komplety szczęk, kiełek obrotowy oraz noże. Maszyna wyposażona dodatkowo w liniał do toczenia stożków. Co prawda pewnie nikt go nie używał przez lata, ale jest, także darowanemu koniowi się nie zagląda, jak to mówią. Zapraszamy jeszcze raz. Maszyny Małysa Maków Podhalański.